Mogę powiedzieć, zostaw to.
No nie, bo kłamiesz!
Nie kłamię. Nie mogę się ułożyć, więc śpię w kurtce i pod Biedronką i zamknij się już.
Dobrze. Jerzy, zamykamy się we dwójkę.
No i dobra, i się swojego kącika zwierzę, nie jesteście dzisiaj duo trio, duo, dobra.
Ty się tak patrzysz jak dziecko, kurwa, spod chuj wie kąt.
Natalia jakby... Wiesz, jakie masz gniazdo na głowie, stara? Jakie masz gniazdo na głowie?
Ćwir, ćwir. Masz jakieś problemy, kurwa, psychiczne? No spierdalaj. Łaskotać cię? Ty jesteś taka figofago, kurwa? No spierdalaj! No wypierdalaj z tego domu, kurwa, już i tu nie wracajcie obydwoje, kurwa, nigdy w życiu.
Co?
Gówno.
Co? <laughs> Dobrze.
Ej, musi...
Nie no, to nie może być. Fuck, które to jest klucze? No i ty nagrywasz teraz to?
Bo ty nawet drzwi nie umiesz otworzyć.
Co? Nie to klucze. Nie.
<laughs> Ja pierdzielę. Ja wyglądam, jakbym e, się z kimś biła? Co to ma być?
Dostałeś pierdol ode mnie, nie, nie. Przyznaj się w końcu.
Weź cicho, a przebiegłam Coopera, Natalia też przebiegła.
Ale ja wyglądam dobrze.
A ja też, ale jestem czerwona.
<laughs> Jeszcze sobie...
Tak wygląda nasza randka. X D.
Walentynkowa randka. Mam nadzieję, że...
Jesteście dzisiejszymi moimi walentynkami, więc trzeba było się postarać z mojej strony.
Mam nadzieję, że mój... Mam nadzieję, że mój ten bak też ci będzie smakował.
Będzie, na pewno. Wszystko co od was mi smakuje.
A ty be... No spierdalaj.
<laughs> No jeszcze raz, równo usiądź.
Trzy, cztery i...
Ale poczekaj, powiem cięcie.
Dobra.
Cięcie! <laughs> A moje skarpetki będą na filmie.
Co?
Yy, widzowie, ja nie mam syfu w pokoju, tylko te skarpetki to dlatego, że mam mały pokój i suszarkę tu miałam, a że Jerzy będzie spał na podłodze dzisiaj, to musiałam wywiesić swoje skarpetki na szafę, żeby miał miejsce.
No, widzicie.
A żeby suszarki tam nie było.
Wspierajcie nasz kanał. Może w końcu dorobimy się małego materacu. Dla mnie.
No, leżysz, chodź tu.
No i co?
Nie masz z nami rozmawiać.
A o czym mam z tobą rozmawiać?
Jerzy, możesz mi pomóc?
Co?
Możesz mi pomóc?
Mogę? Czym?
No, żeby rozmawiała z nami była tutaj. Jerzy!
Już. Ja jutro obleję sobie. Na domu.
Ty? Ja też. Boże,
Co to za krótki włos to kur-
Witamy w świecie łysk.
Strasznie źle mi się tak siedzi. Mogę je położyć?
Trójeczka besties.
Chuja nie bestii, czekam na moją łyka, dawaj.
Zamiast... Nie, nie, proszę.
No proszę bardzo.
Jerzy zamiast ten dywan wziąć przez okno i wytrzepać, wziął, wytrzepał na podłogę.
Tam przez okno. Ale nie.
Idź, idź po zmiotkę, to sprzątam.
Jak ja bym wytrwał przez okno, bo ja nie trzepałem nic przez okno, bo mieszkałem albo na czwartym piętrze, albo na tym, to by mnie sąsiedzi tak obcięli łeb.
Dobrze, ale jesteś u mnie, trzeba było zapytać, a nie pod dywan se zamiótł. Proszę iść po zmiotkę.
Kurwa, nie miałem się na tym położyć.
Proszę iść po zmiotkę.
Myślę, że coś takiego debilem, kurwa. Coś tak patrzysz, kto normalny tak robi?
Tyle debilny.
No to właśnie jesteś nienormalny. Straszny idiota, kurwa. Kto tak robi? Porządnie.
Co to się tu wylało?
Nie wylało, tylko to jest klej od dywanu.
To miałeś to przyklejone?
Nie, naklejkę miałam przyklejoną.
<laughs> Jak stopę tam trzyma. Sprzątaj, sprzątaj.
No, tylko dokładnie.
Ominąłeś kawałek.
No właśnie, dokładnie.
Kurwa, zaraz przyjdziesz do mnie, jeszcze ta.
Ale ja ci nie zrobiłam syfu.
Do domu uciec, no właśnie.
W butach przejdzie. To buty ściągam przed wejściem.
Weź już nie pogrążaj.
Się nie pogrążę.
Co się lampisz, jak dupa na sedes?